Przedsiębiorstwo handlowe Koma to firma zajmująca się sprzedażą oświetlenia, źródeł światła oraz osprzętu elektrycznego. Posiadamy w naszej ofercie bardzo duży wybór opraw i żarówek typu L E D. Są to oprawy bardzo poszukiwane przez naszych klientów. Realizujemy również indywidualne projekty oświetleniowe. Firma Koma istnieje na rynku już ponad dwadzieścia pięć lat. W Warszawie mamy dwa oddziały. Pierwszy to jest, to jest ten, w którym obecnie się znajdujemy, przy ulicy Czerniakowskiej czterdzieści dwa. Drugi mieści się przy ulicy Malborskiej czterdzieści jeden w centrum wyposażenia wnętrz Domoteka. W Trójmieście mieszczą się nasze kolejne trzy oddziały i tam firma Koma jest liderem, jeżeli chodzi o branżę oświetleniową. To, co wyróżnia firmę Koma spośród innych firm branży oświetleniowej, to wysoka jakość usług. Mamy bardzo dobrze wyszkolony personel, który potrafi doradzić w ka- każdej kwestii dotyczącej oświetlenia. Produkty w sklepach Koma są bardzo wysokiej jakości. Staramy się dobrać nasz asortyment tak, aby zadowolić jak najbardziej wymagającego klienta. Nasza firma oferuje kompleksowe oświetlenie zarówno do domów, biur, restauracji oraz różnych obiektów użytku publicznego. Mamy naprawdę różnorodne wzornictwo i dużą ofertę lamp klasycznych, które są zawsze poszukiwane przez naszych klientów. Jest to wzornictwo ponadczasowe. Producenci, z którymi współpracujemy, są przez nas starannie dobierani. Mamy lampy produkcji polskiej, włoskiej, hiszpańskiej, austriackiej oraz portugalskiej. W ofercie firmy znajduje się również osprzęt elektryczny takich firm jak Berker, Legrand, Merten, A B B i Gira w bardzo konkurencyjnych cenach. Oprócz sklepów stacjonarnych posiadamy również sklep internetowy w w w kropka koma kropka lux kropka p l, w którym klient może dokonać zakupu nie wychodząc z domu. Firma Koma może pochwalić się dobrze działającymi usługami posprzedażowymi. Wszelkie ewentualne reklamacje są rozpatrywane szybko i profesjonalnie. Naszym klientom udzielamy fachowych porad w kwestii dotyczącej montażu oświetlenia. Zapraszamy do naszych sklepów zarówno w Warszawie, jak i w Trójmieście i zachęcamy do odwiedzenia naszej strony internetowej w w w kropka koma kropka lux kropka p l. Oddział przy ulicy Czerniakowskiej jest otwarty w tygodniu w godzinach od dziesiątej do osiemnastej, w soboty jest czynny od dziesiątej do piętnastej.